Niektóre wersety Biblii dotykają nas prostoty. Inni konfrontują nas z głębokimi prawdami. Ale Jan rozdział 1 werset 1 jest inny, on nie tylko informuje, przekształca. Ejmi wspólny logik przekracza czas i rzuca nas powrotem do wieczności. Nie jest przesad zrozumienie Jana rozdział 1 werset 1 może zmieni wszystko o tym, jak widzisz życie, Bóg, a nawet siebie. Pomyśl o tym, na początku był to Słowo, a Słowo było z Bogiem, a Słowo było Bogiem. Tak, jest głęboka, prawie poetycka. Ale co naprawdę stoi za tymi słowami? Kim jest ten czasownik? I dlaczego Jan rozpoczyna swój Ewangelię wracać do zasady, nawet przed Genesis? Co esi tutaj ujawnia co wykracza poza religii? By mo usłyszałem, Jezus jest Synem Bogiem, Zbawicielem, Mesjaszem. Ale Jan mówi, sam jest Bogiem, Stwórcą wszystkiego, wiecznym logo. Zmienia grecki, to wstrząs strukturami religijnymi i ujawnia, Chrystus jest nie tylko ci historii, jest początkiem, rodkiem i końcem wszystkiego. A to obejmuje ciebie. W tym badaniu zanurzymy si w każdej warstwie tego wersetu. Dowiedzmy si, kim był Jan, dlaczego pisał tak inaczej, co oznacza logo i wpływ na jego życie duchowe. Nic nie będzie przez przypadek. Każde słowo niesie prawd, która mu uwolni, leczy i przekształci swój spacer. Przygotowa. Jeli maila, edziu znasz Jezusa, by mu napraw znasz Go, jak wieczny czasownik, wcielony Bóg, Stwórca Chrystusa, który jest jej ciałem dla ciebie. I ostatecznie nie będzie to tylko studium biblijne. Będzie to spotkanie z pochodzeniem swojego celu. Co więcej, jeśli ta podróż przez GB Ewangelii Jana ma dla ciebie sens, wykorzystuje okazję, aby zasubskrybować kanał i aktywować powiadomienia. W ten sposób nie tracisz żadnych treści, które pomógł ci rozwinąć teologii biblijnej i dowiesz się więcej o tym, kim jest Syn. Jan był nie tylko kolejnym uczniem, BY ukochanym uczniem, tym, który pój ezi w klatce piersiowej Jezusa i był świadkiem chwil, które niewielu widziało. Widział cuda, usłyszał tajemnice i był pod krzyża, kiedy wszyscy uciekli. I to by ten człowiek, który napisał teologiczny i najlepszy Ewangelii wszystkich. Ja nie tylko chciałem opowiadać historię, chciałem ujawnić bóstwo samo Jezusa, wiecznego Chrystusa, czasownika, który jest i ciałem. W przeciwieństwie do Matthew, Mark i Łukasza znanego jako Ewangelii synoptyczne, Jan nie rozpoczyna swojej narracji z genealogii Jezusa lub narodzinami w Betlejem. Wykracza poza czas. Zabiera nas prosto do wiecznego na początku to by czasownik. Podczas gdy synoptyczny przedstawia historyczny Jezus, Jan objawia kosmicznego Jezusa, wcielonego Boga, Boga Syna na zawsze. Ten wybór nie był przypadkiem. Jan napisał swój Ewangelię około lat 90.
Po Chrystusie, kiedy herezję rządzi rośnie gnostycyzm, zniekształca jest to samo Jezusa. Wiedzą, nadszedł czas, aby pój krople duchowym i jest Jezus nie jest boskim stworzeniem ani owieconym duchem, Jezus jest Bogiem. Ewangelia Jana jest wyran obroń boskoci Chrystusa, Trójcy i objawienia Boga w ciele. Styl Jana jest równie osobliwy. Nie zgasza wielu przypowiedzi, ale koncentruje się na długich dialogach i głębokich stwierdzeniach Jezusa: jestem wiatem wiata, jestem dróg, prawd i eciem, zanim istnia Abraham, jestem. Kate słowo niesie potem teologii. I to nie przypadek, uczeni na Keim wiecie wykorzystuje Jana jednego jako podstaw chrystologii studium tego, kim jest Chrystus. Jeśli zastanawia się, dlaczego Ewangelia Jana jest tak inna, teraz wiesz, on nie chce tylko poinformować, chce wpłyn. Jan prowadzi nas za powierzchni i zachęca nas do głębokiego zanurzenia w teologii biblijnej. I wszystko zaczyna się od wyrażenia, które wydaje się proste, ale ma największe tajemnice na początku to by czasownik. I wojny tam, gdzie my ledzi. Kiedy John pisze na początku by czasownik, nie mówi tylko o chronologicznym początku, jak dawno, dawno temu. Słowo użyte w grecku to arche, które niesie ideę pochodzenia, fundamentu i zasady absolutnej. Jan transportuje nas przed czasem, przed Genesis, do rzeczywistości, w której Jezus już istnia, wieczny i niezmienny. To zmienia wszystko. Chrystus, którego znamy, nie zać si Betlejem by przede wszystkim. Ta zasada jest jak rudo drzewa, które podtrzymuje wszystko, co istnieje. Kiedy Jan czy Jezusa z Arche, mówi, Jezus jest rudem, punktem początkowym całego stworzenia. Jest to odważne i głębokie stwierdzenie, nie mówimy o stworzeniu, ale samym Stwórcy. By z Bogiem i więcej by Bogiem. Doktryna Trójcy zaczyna kształtować się we wczesnych słowach Ewangelii. Pomyśl o tym, zanim pojawi się jakikolwiek atom, przed wiatrem, czasem, przestrzeni lub galaktykami, Jezus by żył. To ujawnia bardzo wysoko chrystologii idea, Jezus jest wiecznym Bogiem, tym samym wczoraj, dzisiaj i na zawsze. Daje nam to ogromne bezpieczeństwo, jeśli jest początkiem wszystkiego, jest take podstaw naszego życia. Nie ma chaosu ani okoliczności, które jest poza twój kontrol. To zrozumienie jest nie tylko teologiczne, duchowe. Wiele osób je tak, jakby Jezus był tylko postaci historycznej, mądrym mistrzem. Ale Jan 1 zmusza nas do stawienia czoła prawdzie: Jezus jest czasownikiem wiecznym, fundamentem wszechświata i zmienia sposób, w jaki żyjemy, czcimy i ufamy Mu. Nie wszedł do historii, jest Panem historii. A najpiękniejsze jest to, że ten wieczny czasownik postanowi dotrzeć do nas na czas. Ale to kwestia później. Na razie zrozum powiedzenie na początku to by czasownik, że on zaprasza nas do powrócenia do pochodzenia rzeczywistości, do strzeżenia niewidzialnych, uznania. Jezus jest nie tylko czci stworzenia, wszystko zostało przez Niego zrobione, a to obejmuje Kiedy Jan wybiera słowo logos, aby odnosi się do Jezusa, robi co genialnego. To słowo przyniosło ogrom wag zarówno kulturze greckiej, jak i żydowskiej tradycji. Dla Greków logos był kosmicznym powodem, inteligentną zasad, która wspiera wszechświat. Dla Żydów logo było aktywnym słowem Bogiem, które tworzy, prowadzi i przekształca. Jan bierze te dwie wizje i punkty jednej osobie Jezusowi. Ta główna sztuka czy dwa zupełnie różne wiaty. Innymi słowy, mówi, czy znasz to logo, które filozofowie kłócili się przez stulecia. I to słowo, które prorocy usłyszeli, a psalmy wywyższaj. To słowo jest prawdziwym człowiekiem. Imiona ma Jezus. To tak, jakby otwiera zasłon i ujawnia to, co zawsze stoi za wszystkim. To nie jest koncepcja, to kto ejcy i obecny. Jezus jest wcieleniem logo, mdero Boga uczynia ciało, bask myl wyraun w ludzkiej formie. To uczy nas, Bóg nie jest odległy ani abstrakcyjny. Chciał się ujawni, komunikowa się, zrozumie. I postanowi to zrobi poprzez słowo. Słowo Boże jest twarz, głosem i sercem. Jeśli chcesz poznać Boga, spójrz na Jezusa. Jest to najbardziej wyrane objawienie, które istnieje. Teraz zdaj sobie sprawę, jak bardzo wpływa to na twoje praktyczne życie. Czy maila kiedy Bóg komunikuje się przez Jezusa. Nie tylko z ludzkimi słowami, ale z postawami, historiami, cudami i wiekami. Za każdym razem, gdy czytasz Ewangelię, słuchasz samego głosu Logo. A kiedy się modlisz, to wieczny i dostępny czasownik. I jest więcej, że on nie pisze tego tylko dla intelektualistów. Mówi, ete logos ce esista odnosi. Bez względu na bagę, twój kultur, poziom wiary. Czasownik, który stworzy wszechświat, jest taki sam, który mu przywróci swój to samo, kierowa jej decyzjami i zrozumie jego istnienie. I w następnym punkcie zbadajmy cechy tego logo i dlaczego wszystko zmienia. Ewangelia Jana stwierdza, logo zawsze istnieje. Nie bają czasu, kiedy zać. W greckim oryginalnym tekście używany czasownik jest w niedoskonałym czasie. Wskazuj na cigo to znaczy bają przede wszystkim. To kwestionuje nasz ograniczony amis, ponieważ wszystko, co wiemy, mijał początek. Ale Jezus, wieczny Chrystus, nie. Przed wiatem, zanim istnieje jakikolwiek atom. A jeśli to wszystko zaczęło się od Niego, wszystko bają równie przez Niego zrobione. Jan rozdział 1 werset 3 wyjaśnia to wszystkie rzeczy zostały przez Niego zrobione i bez Niego nic, co zostało zrobione. Jezus jest nie tylko czci historii, jest autorem stworzenia. Od połysku gwiazd po zuno dna, wszystko przenosi podpis czasownika. Oznacza to, że jego warto równie pochodzi. Nie jest to prac, ale wynikiem celowego płaszczyzny. Ale logo jest nie tylko odległym stwórcą, on jest obecnym Bogiem. W całej Biblii widzimy jej bezpośrednie działanie w kluczowych momentach prowadzenia Izraela, przemawianie za prorokami, interweniując w historii. A kiedy nadchodzi Nowy Testament, w pełni objawia się w Jezusie z Nazaretu.
Nie jako teoria, ale jako człowiek, który idzie, czuje, patrzy, uzdrawia, uczy i przekształca. To pokazuje, ego to obchodzi. Nie tylko zrobi wiatr, ale wchodzi do niego. Co więcej, Logo jest równie tym, który odkupia. Jezus chodzi w historii ludzkości, aby uratować to, co utracono. Jego twórcza moc działa teraz, aby przywróci, wybaczy, leczy i uwolni. Nie jest obojętnym Bogiem, uczestniczy w naszym bólu, zmaga się o nasze zbawienie i zachęca każdego z nas do doświadczenia nowego życia. Ten sam, który powiedział jest wiato, jest tym, co mówi dzisiaj przyjdź i podaj za mną. Te cechy ujawniaj, kim jest Syn Bóg, czci Trójcy, wiecznego Chrystusa, który kocha nas aktywnie oci. Buduje co nowego w każdym życiu, którego otwiera. I to logo, ten czasownik Boga, nie tylko zać wszystko, ale chce zać od ciebie dzisiaj. W następnym momencie porozmawiajmy o najbardziej imponującym momencie, kiedy te wieczne logo postanowi zrobi mysl. Jana rozdział 1 werset 14 daje nam jedno z najkrótszych stwierdzeń Biblii, a czasownik staje się ciałem i mieszka wśród nas. To nie tylko informacje teologiczne, to akt miłości. Wieczny, niemiertelny, czysty i chwalebny Bóg postanowi ubra się w nasz ludzko. Logos, który by z Bogiem i by Bogiem, urodzi się jak dziecko w obie. To tak, jakby nieskończono pasowała do kolan młodej matki. Zmienia wszystko, ponieważ do tego czasu wielu uważało Boga jako odległego, nieosiągalnego. Ale teraz jest wśród nas, ciałem i kości, z głosem i uczuciami. Nie przyszedł w postaci wiatra lub ducha, ale staje się człowiekiem. Czuł się głodny, zmęczony, smutek. Uśmiechnie się, paka, mija przyjaciół, zmierzy się z zdradami. Wcielenie to nie tylko doktryna, to empatia. Jezus ci rozumie, ponieważ i tak jak ty. A czasownik mieszka w tym wersecie. W oryginalnym Grece ma znaczenie namiotu ramienia, tabernakular. Jan mówi, eto, co Mojżesz mieszka na pustyni obecno Boga wśród ludzi teraz dzieje się pena. Jezus jest nowym tabernakulum, miejscem, w którym spotyka się Bóg i człowiek. Jest pomostem między niebo a ziemi, między wiekiem a teraz. Czasownik zaczyna twojej ulicy. Wcielone logo przyby nie tylko, aby wypełni misję uratowa nas. Nie zszedł, by sławnym ani nie narzuci imperium, ale aby ujawni Ojca i ponownie poczy nas Stwórc. Wcielenie pokazuje, że Bóg nie jest obojętny na chaos świata. Wszedł do bałaganu, aby przynieść nam mycie. I zaczyna się od każdego z nas, pozwalając Mu, by zamieszkał w naszych sercach. Ta prawda jest tak potna, że zmusza nas do zatrzymania się i odzwierciedlenia jeśli wieczne staje się ciałem. Co to mówi o mojej wartości, o moich bólach, o moim miejscu docelowym? Czasownik nieby wysoki spi. A teraz, kiedy to wiemy, musimy na niego spojrzeć innymi oczami.
Kolejny krok jest jeszcze głębszy, zobaczmy, jak Chrystus jest pełnym przejawem Boga. Jeśli wci bają wątpliwości co do boskości Jezusa, Hebrajczyków rozdział 1 werset 3 wyjaśnia wszystko, On jest jasnoci Fej Boje i dokładnym wyrazem Jego istoty. Oznacza to, patrz na Jezusa, widzimy Boga samego. Nie kopia, nie usunięta refleksja, ale doskonałe objawienie Ojca. Chrystus jest oknem, przez które widzimy niewidzialne. On jest sercem Boga bijącym wśród ludzi. To jest esencja chrystologii, badanie, które pomaga nam zrozumieć, kim jest Chrystus. By nie tylko dobrym mistrzem, a nie tylko prorokiem pełnym mocy. Jest samym wcielonym Bogiem, wiecznym Synem, który dokładnie objawia Ojca. Chcesz wiedzieć, jak myśli Bóg? Spójrz na Jezusa. Chcesz wiedzieć, jak On kocha, wybacza, uczy lub poprawia? Spójrz na Jezusa. Jest najwyraźniejszym portretem boskości. A czy wiesz, co to oznacza w praktyce? Nie próbujemy zgadywać tak, jak Bóg. Wiemy. Pokaz Marty Marii, zjadł z grzesznikami, dotknął trdowców, skarci hipokrytów i ami brudne stopy. To jest Bóg. A wszystko to ma gigantyczny duchowy wpływ, nie ma bardziej bezpiecznego sposobu na zrozumienie Stwórcy niż podanie za czasownikiem, który stał się ciałem. Pomyślmy, jeśli Jezus jest dokładnym wyrazem Boga, czego uczy nas o naszej własnej wiary. Nie opiera się wyłącznie na dogmatach lub tradycji, ale na związku z osób Chrystusa. Teologia biblijna Johna nie wzywa nas tylko po to, by wiedzieć, ale po to, aby wiedzieć, aby dowiadać się żywej obecności Syna Boga w naszych rutynach, modlitwie i decyzjach. A jeśli Jezus jest Bogiem pełnym wśród nas, jej Trójca jest obecna w Jego misji. To tutaj tekst Jana rozdział 1 werset 1 zaczyna prowadzi nas na jeszcze głębsze i bardziej tajemnicze terytorium doktryn Trójcy. Jak jeden Bóg objawia się w trzech odrębnych ludziach. Zanurzmy się teraz tej fascynującej rzeczywistości. Jan rozdział 1 werset 1 jest klejnotem teologicznym, ponieważ sądzą nasiona tego, co później nazywane jest doktryn Trójcy. Tekst mówi, czasownik być Bogiem to znaczy jest rozróżnienie, ale stwierdza równie, Słowo to był Bogiem. Tutaj przedstawiamy Bogu, który jest wyjątkowy, ale który trwa trzy osoby Ojcze, Syn Logos i Ducha Świętego. Jest to rodzaj prawdy, która nie jest pełni wyjaśniona, ale czczona strachem i radości. Słowo Trójca nie pojawia się w Biblii, to prawda. Ale pomysł rozprzestrzenia się w jako niewidzialny drut, który szyje Pismo White. W Jana jednym zdaliśmy sobie sprawę tej chwalebnej złożoności czasownik być Bogiem, ale to by take Bóg. To nie jest sprzeczno, to tajemnica. Tajemnica, która nie zaprzecza rozumowi, ale wykracza poza to, jak głęboki ocean do zbadania ludzkich wiadew. Piękno Trójcy polega na tym, objawia Boga, który w istocie jest relacyjny.
Jeszcze przed stworzeniem świata istniała miłość między Ojcem, Synem i Duchem. Oznacza to, że Bóg nie stworzy człowieka według potrzeby, ale dla przepełnienia. A Jezus, Logo, jest związek między niebem a ziemi, między wiecznym Ojcem a ludzkim sercem. Jest współistniejącym i współistniejącym Synem Bogiem z Ojcem, nie stworzon istot, ale Stwórc. Dlatego nie możesz traktować Jana jednego jako pięknej poezji. To, co jest tutaj, jest najwyraźniejszym objawieniem trójstanowego Boga, który objawia się w całej Biblii. Każdy, kto chce rosnąć w wierze, musi znać tę solidny baz. To ona popiera całe nasze rozumienie odkupienia, misji i komunii. Jeśli ignorujemy Trójc, ignorujemy istot Ewangelii. Im bardziej rozumiemy te prawd, tym głębsza staje się nasza relacja z Bogiem. Nie modlimy się na szansie, nie wierzymy w próni duchów. Jesteśmy związani z Ojcem, przez Syna, w mocy Ducha. I CAA tacy z tego prostego, ale wybuchowego stwierdzenia Jana rozdziału 1 werset 1. Czy to naprawdę zmienia nasz sposób życia? O tym idziemy dalej. Jan rozdział 1 werset 1 to nie tylko piękne wprowadzenie, jest przełom dla tych, którzy chcą zrozumie, kim jest Jezus. By nie tylko mądrym mistrzem lub szanowanym prorokiem. On jest samym Bogiem, który jest jej ciałem, wiecznym czasownikiem, który istnia przede wszystkim i przez kogo wszystko zostało stworzone. Ten werset eksploduje wszelkie powierzchowne spojrzenie na Chrystusa i zachęca nas do przeglądu całej naszej wiary nowymi oczami. On jest Stwórca Jezusa, centrum biblijnej chrystologii. To objawienie, co zmienia nasz druk odnoszącego się do Jezusa. Jeśli jest Bogiem, to nie jest to odległa postać historyczna, jest kim, z kim możemy teraz nawiązać teraz. Jan 1 nazywa nas głęboki YW wiar, zakorzenioną w Bogu, który objawi się osobistym. Bóg, który nie jest daleko, ale mieszka między nami. Nie można tego przeczyta i wydosta się to samo. Z punktu widzenia teologii biblijnej werset ten zaca doktryn zbawienia. W końcu, jeśli Jezus nie jest Bogiem, Jego majer nie miałby mocy, by odkupić całe ludzko. Ale jako wcielony Bóg Jego krzyma wiecznie warto. Jan rozdział 1 werset 1 pokazuje, odkupienie zaczyna się w wieczności, a nie na Kalwarii. Jezus nie był planem B, On jest pierwotnym planem, wiecznym Chrystusem, Słowem Bogiem, który ujawnia nam boski cel. I to wpływa bezpośrednio na nas. Kiedy rozumiemy, Logo Słowo Boże stworzyło nas i przyszło na nas spotka, co się zmienia. LK traci się, strach maleje, cel zaczyna mi sens. Jan rozdział 1 werset 1 nie jest hymn teologii, to iwe objawienie. Uczy nas, nie zostaliśmy stworzeni przez przypadek i nasze istnienie ma wieczne fundamenty.
Daje to bezpieczeństwo i kierunek duszy. Pytanie brzmi, co zamierzasz zrobić z te prawd? Czy traktuję to jako kolejną teorię religii lub jako punkt wyjścia do nowego życia? Jan 1 rozciąga się na nas na zaproszenie, aby pozna Boga Syna, Chrystusa w wieczności. Czasownik, który nie tylko mówi, ale to bają działa dla mnie i ciebie. I to zaproszenie otwiera drzwi do ostatniej i najważniejszej refleksji, którą nadal musimy mi. Po tym wszystkim, jakie w ten sam sposób. John rozdział 1 werset 1 to nie tylko werset do ozdoby, jest zaproszeniem do rewolucji osobistej. Jeśli czasownik jest jej esi ciałem, Bóg postanowił wejść do naszej historii. Nie ocenia nas daleka, ale chodzi z nami, uczy, leczy, a przede wszystkim, aby nas uratował. Pytanie brzmi, czy Y jako kto rozumie tę prawdę? Czy daliśmy Jezusowi miejsce, na które zasługuje? A może traktujemy Go jako dobrego mistrza wśród wielu? Jan pokaza nam, że Chrystus jest początkiem, rodowiskiem i końcem wszystkiego. On jest logo, fundamentem życia, znaczeniem, którego szukamy w orodkach i w czasach niepokoju. Nic dziwnego, tak wielu uwa pokój, gdy dowiaduje się, kim naprawdę jest Jezus. Teraz jest stab. Jakie wybory dokonasz z tego objawienia? Gdzie stara się ci pozna? Czy będziesz zanurzy się w słowo pragnienie zrozumienia wiecznego Chrystusa? A mo pozwoli, aby ten poczenie minął kolejny pikn wiadomo. Ewa wiara zaczyna się, gdy rozumiesz, Ewangelia nie dotyczy zasad, chodzi o relację z samym Bogiem. Jeśli ta wiadomo przemawia do twojego serca, nie zachowaj go tylko dla ciebie. Podziel się z kim, kto te musi to usłyszy. A jeśli chcesz rośń, lepiej rozumie Biblię i dotknij teologii biblijnej w sposób prosty i głęboki, oto zaproszenie. Subskrybuj kanał, aktywuj dzwonek i chodź z nami, aby zanurzyć się w tajemnicę tego słowa. Ponieważ im bardziej znamy czasownik, tym bardziej dowiadujemy się, kim naprawdę jesteśmy.